Mija 2014 rok. To był dla Szczecinka naprawdę rok dobry. Wykonaliśmy wiele inwestycji, do bardzo udanych należał sezon letni. Uzyskaliśmy duże dochody pozwalające też z dużą nadzieją myśleć o Szczecinku 2015 roku. Za kilka godzin otworzymy szampany i przywitamy ten nowy rok 2015. To będzie niewątpliwie ważny rok, ważny, ponieważ pełen wydarzeń politycznych, rok wyborów prezydenckich i parlamentarnych. Życzę Państwu podjęcia trafnych decyzji. Życzę Państwu i sobie, aby ten nadchodzący rok nie był gorszy od roku upływającego, aby spełniły się wszystkie Wasze życzenia i marzenia, aby nie trapiły Was problemy finansowe i zdrowotne, abyście mogli być dumni z siebie, swoich rodzin i z miasta. W roku nadchodzącym 2015 życzę Państwu wszystkiego, wszystkiego najlepszego.